Witajcie moi kochani. Dzisiaj przygotowałam dla Was układ taneczny z wykorzystaniem garnka. Idźcie do kuchni, poszukajcie w szafce garnka, przynieście garnek, przebierzcie się w strój sportowy. Jeśli jesteście gotowi, to zapraszam do wspólnej zabawy. Zaczynamy od marszu. I popatrzcie, raz jedna, raz druga stopa na garnek. I wchodzimy pod garnek i uginamy stopy. Możemy dodać ręce i góra. I przekładamy. I znów do przodu. I wchodzimy na garnek i schodzimy. I dokładamy ręce. W momencie stania na garnku wyciągamy ramiona do góry. Jeszcze chwilę wytrzymujemy. I myjemy okienka. Popatrzcie, będzie zmiana. Obracamy się.
I sam pojedynczy krok. Dokładamy ręce. I popatrzcie, idziemy dookoła garnka. I z powrotem. I znów pojedynczy krok. I znów dookoła. I pojedynczy. I popatrzcie, będzie zmiana. Lewa nóżka na garnek. Popatrzcie. Dłonie w podłogę. I zmiana. I spokojny pojedynczy krok. Dziękuję Wam bardzo za wspólną zabawę. A teraz spróbujcie jeszcze raz. Do zobaczenia. Powodzenia.